Eman, but ci się rozwiązał.
Kucnij sobie na środku. A może ja to
Ale zarąbiste podanie. Ja! Czemu tego nie trafił?
Róg!
To podanie było zarąbiste.
Kurde, na się. Ona jest lepsza. Okej.
O, Kuba!
No.
Na sam.
Jak ona skacze, ty.
No bo tak, bo to nie śpi tylko. No nisko. Tylko na samej obronie. Nie, na razie broni zarąbisty jest.
Dobrze idzie. Dobrze, Mikołaj. Rozejrzyj się teraz.
Kuba? Nie wiem, ja pierwszy raz widzę, jak ten gra.
No co ty? Aż kamerą nie zdążyłem piłkę złapać.
Dobrze, Przemciu, walczysz.
Patrzcie.
Nikt nie stanął przy słupku, a, to nie, a Gabryś nie ma stać przy słupku.
A, no w sumie racja. Nie, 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 nie.
Brawo!
No co ty? Nie trafił. Ale akcja naprawdę.
Ciśniesz, Kuba!
Tutaj jest, wiesz, kółko teatralne, ale to...